Na brodę.
Zakładaj. Witam serdecznie. Otwieram obrady 22. Sesji Rady Miejskiej zwołanej w trybie nadzwyczajnym. Witam pana burmistrza.
Dzień dobry.
Witam panią skarbnik, pana sekretarza. Witam gości zaproszonych na dzisiejszą sesję w osobach pana Jacka Piorunka, radnego Sejmiku Województwa Podlaskiego. Witam naszego pana radcę prawnego Andrzeja Chmielewskiego. Witam również drużynowego czwartej Rajgrodzkiej Drużyny Harcerskiej Ora et Labora Kacpra Bućko. I witam oczywiście panie i panów radnych zgromadzonych na dzisiejszych obradach. Na podstawie listy obecności stwierdzam, że na 15 radnych jest nas 11, co daje nam kworum do podejmowania prawomocnych uchwał i prawomocnego obradowania w dzisiejszej sesji. Przedstawiam proponowany porządek obrad. Punkt pierwszy. Otwarcie obrad. Punkt drugi. Przyjęcie porządku obrad. Punkt trzeci. Przyjęcie protokołu z 21. sesji Rady Miejskiej w Rajgrodzie. Punkt czwarty. Podjęcie uchwał w sprawach. Podpunkt A. Zmiany w budżecie gminy Rajgród na rok 2020. Podpunkt B. Zmiany w wieloletniej prognozie finansowej gminy Rajgród na lata 2020-30. Punkt piąty. Wnioski i oświadczenia radnych. Punkt szósty. Sprawy różne. I punkt siódmy. Zamknięcie obrad. Pozwólcie, że oddam teraz właśnie głos dla drużynowego, który ma dla nas informację. Proszę, panie Kacprze, oddaję głos.
Szanowny Panie Burmistrzu, Panie Przewodniczący, drodzy radni, czuwaj. Nasza jednostka, czwarta Rajgrodzka Drużyna Harcerska Ora et Labora, w tym roku właśnie obchodzi swoje 18-lecie powstania. Wchodzi w pełnoletniość i tak naprawdę przez ten ostatni rok bycia, pełnienia funkcji drużynowego pełniliśmy służbę na wielu płaszczyznach. Szyliśmy maseczki, pomagaliśmy właśnie Biebrzańskiemu Parku Narodowemu. Ostatnio, dokładnie wczoraj, pomagaliśmy przy kiermaszu dla Hani, chorej Hani z Ełku. Chciałbym serdecznie zaprosić Państwa, Pana Burmistrza, Państwa radnych na oficjalne uroczystości 18-lecia naszej jednostki i liczę tak naprawdę, że będą Państwo obecni na tak ważnej uroczystości dla naszej jednostki, która liczy ponad 20 członków i jest tak naprawdę, mogę tutaj śmiało powiedzieć, jedną z nielicznych działających jednostek, przedstawicieli jednostki wspierającej wychowawczo w gminie Rajgród. Także ja tutaj wręczam na ręce pana przewodniczącego zaproszenie oficjalne na 18-lecie, też panu burmistrzowi. W sprawach organizacyjnych bardzo bym prosił, żeby potwierdzić po prostu swoje przybycie, ponieważ muszę kontrolować liczbę osób, ile osób będzie, a są zaproszeni naprawdę różne osoby, różne instytucje z gminy Rajgród, też dyrektor Szpitala Powiatowego w Grajewie, też dyrektorzy ośrodka Medicus, którym właśnie szyliśmy maseczki. Ja bym prosił, żeby do 29, czyli tak naprawdę do środy, ewentualnie do czwartku, przekazać pani Natalii informację o obecności i żeby ta wiadomość po prostu do nas trafiła. Ja muszę stworzyć listę obecności, muszę stworzyć dokumenty, także ja serdecznie Państwa radnych zapraszam i też dziękuję, że mogłem tak naprawdę tutaj
Proszę, panie burmistrzu.
Tak już można? I oczywiście chciałem potwierdzić swoją obecność 1 sierpnia w sobotę o godzinie 17 u podnóża Góry Zamkowej, czyli w Rajgrodzie. Wspólnie z Natalią, z panią skarbnik i myślę też wspólnie z panem przewodniczącym przygotowujemy prezent dla naszych harcerzy, który żeśmy tak wspólnie ustalili jakiś czas temu. Może jeszcze tak nie będę mówił, co, skoro ma być to prezent, to chwila niepewności, ale to, co żeśmy sobie ustalili wtedy, tak?
No jeżeli Państwo radni chcą przybyć, to wtedy dowiedzą się panie burmistrzu.
Także to się już szyje. Zachęcam też wszystkich Państwa radnych, tak? Żebyśmy tam byli wspólnie. To jest sobota, 17, będzie też ognisko.
Tak, jeszcze, przepraszam panie burmistrzu, jeszcze powiem, bo jest...
A już ja skończę za chwilę. Już pośpiewacie sobie, pewnie pośpiewamy wspólnie, tak?
Przepraszam. Dobrze.
18 urodziny, no to my chyba nie pamiętamy swoich osiemnastek, albo przynajmniej niewielu pamięta, ale to był taki ważny dzień, nie? Dla drużyny harcerskiej to równie ważne. Także już nie będę potwierdzał, już będę i myślę, że przynajmniej te 80% siedzących tutaj radnych też będzie. Będziemy tam razem po prostu.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, data też nie jest przypadkowa. 1 sierpnia, data, rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego. Równo o godzinie 17 zawyją w całym kraju syreny. Uczcimy właśnie powstańców chwilą ciszy i dopiero rozpoczniemy nasze uroczystości 18-lecia naszej jednostki. No i po ognisku obrzędowym, tak, to jest specyficzne ognisko, na którym właśnie, tak jak pan burmistrz powiedział, śpiewa się, gra na gitarze i oddaje Cześć ogniu, jako właśnie takiej najważniejszemu wydarzeniu. I właśnie po wszystkich uroczystościach zapraszamy na ciasto, kawę, herbatę. Także serdecznie zapraszamy i motywem 18-lecia, mottem jest 18 lat razem, łączy nas czwarta Rajgrodzka. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Panie Drużynowym za zaproszenie. Ja też również w imieniu całej Rady dziękuję za zaproszenie. I tak jak Pan Burmistrz wspomniał, 1 sierpnia godzina 17. Puszczę to zaproszenie, proszę. Dla wszystkich, każdy zapozna się z tym. Przechodzimy do porządku obrad. Punktem drugim naszego porządku obrad jest to przyjęcie porządku obrad. Proszę o podniesienie ręki i wciśnięcie odpowiedniego przycisku. Kto jest za? Przeciw? Wstrzymał się w kwestii przyjęcia porządku obrad, który przedstawiałem przed wypowiedzią. Porządek został przyjęty. Tak. Kolejnym punktem naszych obrad jest to przyjęcie protokołu z 11 sesji Rady Miejskiej w Rajgrodzie. Protokół jak zawsze został paniom i panom radnym przesłany drogą elektroniczną. Czy są jakieś zastrzeżenia co do treści protokołu? Nie widzę. Poddaję protokół pod głosowanie. Proszę o podniesienie ręki i wciśnięcie odpowiedniego przycisku. Kto jest za? Przeciw? I wstrzymał się w kwestii przyjęcia protokołu. Protokół został przyjęty. Kolejnym punktem jest to punkt czwarty, podjęcie uchwał w sprawach. Podpunkt A. Zmiany w budżecie gminy Rajgród na rok 2020. Proszę Pani Skarbnik.
Dzień dobry, witam Państwa. Dzisiejsza sesja ma charakter nadzwyczajny ze względu na projekt, który został zakwalifikowany do dofinansowania. W sierpniu zostanie podpisana umowa na dofinansowanie, natomiast przed podpisaniem umowy musimy wnieść pieniądze do budżetu. Projekt dotyczy zajęć, które będą realizowane w szkole podstawowej w Rydzewie.
Projekt nosi nazwę Tajemnice Świata Nauki. Kompetencje kluczowe w klasach 1-3 w Szkole Podstawowej w Rydzewie. Ogólna kwota projektu to 92 422 zł i 50 groszy, z czego dofinansowanie z Europejskiego Funduszu Społecznego wynosi 87 782 zł i 50 groszy. I z tego względu musieliśmy zwołać sesję nadzwyczajną. Natomiast w związku z tym, że pojawiły nam się kolejne potrzeby, to przy okazji dokonujemy innych zmian w budżecie. I teraz odczytam po kolei zmiany. Dokonuje się zwiększenia po stronie dochodów i wydatków w ramach zwiększenia dotacji z Podlaskiego Urzędu Wojewódzkiego na realizację zadań zleconych gminie. Dotyczy administracji rządowej, kwota 5800 zł. Dokonuje się zwiększenia wydatków o 28 002 zł oraz zwiększenia dochodów o kwotę 14 001 zł z przeznaczeniem na zakup wyposażenia w ramach zadania pod nazwą Wyposażenie remizy OSP Świetlicy Wiejskiej w Bełdzie, zakwalifikowanego do dofinansowania z budżetu województwa podlaskiego z programu Odnowy Wsi Województwa Podlaskiego. Dokonuje się zmniejszenia w rozdziale 852.30. Rozdział dotyczy planu Ośrodka Pomocy Społecznej. Dostosowuje się środki własne do aneksu nr 1 na 2020 do umowy dotacji Posiłek w szkole i w domu realizowanego w ramach wieloletniego rządowego programu Posiłek w szkole i w domu. Całkowity koszt programu wynosi 360 tysięcy, z tego dofinansowanie ze środków wojewody 288 tysięcy, co stanowi 80%. Środki z budżetu gminy Rajgród 72 tysiące, stanowią 20%. Dokonuje się zwiększenia planu po stronie dochodów i wydatków w ramach dotacji z GUS-u na zadania Gminnego Biura Spisowego związane z realizacją powszechnego spisu rolnego w 2020 roku. Dotacja będzie przeznaczona na wydatki rzeczowe, czyli m.in. zakup materiałów biurowych, wydatki na wynagrodzenia członków Gminnego Biura Spisowego oraz wydatki na nagrody spisowe. Kwota 27 055 zł. Dokonuje się zmian w załączniku dotyczącym realizacji zadań określonych w Gminnym Programie Profilaktyki i Rozwiązywania Problemów Alkoholowych. Przenosi się środki z paragrafu 623 na paragraf 430.
Dofinansowanie w ramach dotacji celowej zakupu samochodu lekkiego planuje się w rozdziale 754.12. W związku z tym zwiększa się w tym rozdziale paragraf 623 o kwotę 26 801 zł. Dokonuje się zwiększenia po stronie dochodów i wydatków w związku z realizacją przez Ośrodek Pomocy Społecznej programu pod nazwą PAL Rajgród. Środki przeznaczone są na wynagrodzenia za 4 godziny dla psychoterapeuty. Wyżej wymieniona kwota wpłynie z Ośrodka Wspierania Organizacji Pozarządowych w Białymstoku. Jest to kwota 440 zł. Dokonuje się zwiększenia planu po stronie dochodów i wydatkach w ramach otrzymanego z Ministerstwa Finansów pisma o przyznaniu środków rezerwy części oświatowej subwencji ogólnej. Jest to kwota 40 747 zł. Powyższa kwota będzie przeznaczona na dofinansowanie wyposażenia i pomocy dydaktyczne związane niezbędne do realizacji podstawy programowej z przedmiotów przyrodniczych w Szkole Podstawowej w Rydzewie. Dokonuje się zwiększenia planu po stronie wydatków w rozdziałach dotyczących administracji samorządowej, dotyczy zakupu usług pozyskiwanych oraz w rozdziale straży z przeznaczeniem na ekwiwalent dla OSP i w rozdziale dotyczącym promocji w związku z otrzymaniem odszkodowania od ubezpieczyciela za kradzież stołów i ławek w Tulikach. Dokonuje się zwiększenia planu po stronie dochodów, kwota 4000 i wydatków, kwota 5715 zł w ramach otrzymanej z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Białymstoku dotacji na dofinansowanie zadania usuwanie wyrobów zawierających azbest z terenu gminy Rajgród. Kwota różnicy pomiędzy dofinansowaniem a wydatkami, czyli 1715 zł, zostanie przeniesiona ze środków zaplanowanych, a niewykorzystanych na sporządzenie raportu z wykonania planu ochrony środowiska. Dokonuje się zwiększenia po stronie dochodów i wydatków z przeznaczeniem na usługę remontową trapu pomostu na Górze Zamkowej w związku z jego uszkodzeniem. Na pokrycie kosztów wyżej wymienionej usługi gmina Rajgród przeznaczy środki pozyskane w ramach odszkodowania od ubezpieczyciela. Kwota 1100 zł. Zwiększa się plan dochodów i wydatków w związku z otrzymaniem dofinansowania przez Szkołę Podstawową w Rydzewie na realizację projektu pod nazwą Tajemnice Świata Nauki – Kompetencje kluczowe w klasach 1-3 w Szkole Podstawowej w Rydzewie. Ogółem kwota dofinansowania 87 782 zł i 50 groszy.
Dokonuje się zwiększenia planu wydatków na wykonanie usługi przygotowania dokumentacji aplikacyjnej pozwalającej na złożenie wniosku o dofinansowanie w związku z zamiarem przystąpienia gminy Rajgród do udziału w projekcie e-administracja w gminie Rajgród. Kwota 12 tysięcy. I to są wszystkie zmiany zaplanowane tą sesją.
Dziękuję Pani Skarbnik. Czy są pytania do Pani Skarbnik w sprawie tych zmian? Pytań nie widzę. Wszystko było omówione na komisjach wcześniej, więc może od razu wieloletnio Pani Skarbnik, dobrze?
No dobrze. Zmiany dokonane w wieloletniej prognozie finansowej są spójne ze zmianami dokonanymi w uchwale w sprawie zmian w budżecie gminy. Taką istotną rzeczą, która tutaj się pojawiła w wieloletniej prognozie, jest zmiana w wykazie przedsięwzięć w związku z projektem, który realizuje Szkoła Podstawowa w Rydzewie. Jest to przedsięwzięcie wieloletnie, dlatego musiało znaleźć się w wykazie przedsięwzięć. Pozostałe zmiany zgodne są ze zmianami w budżecie również.
Dziękuję. Czy są pytania do Pani Skarbnik w sprawie wieloletniej prognozy? Nie widzę pytań. Dziękuję. Przechodzimy do zmian w sprawie budżetu gminy Rajgród na rok 2020. Uchwała nr 22/146/20 Rady Miejskiej w Rajgrodzie z dnia 27.07.2020 roku w sprawie zmian w budżecie gminy Rajgród na rok 2020. Pomijam podstawę prawną. Jest moja prośba, aby treść uchwały nie czytać. Każdy z nas ma to przed sobą w tabletach. Jest zgoda na to? Dziękuję. Paragraf 12. Wykonanie uchwały powierza się burmistrzowi Rajgrodu. Paragraf 13. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia i podlega opublikowaniu w Dzienniku Urzędowym Województwa Podlaskiego. Czy są zastrzeżenia lub inne propozycje co do treści uchwały? Nie widzę. Proszę o opinię komisji.
Opinia pozytywna.
Dziękuję. Poddaję projekt uchwały pod głosowanie. Proszę o podniesienie ręki i wciśnięcie odpowiedniego przycisku. Kto jest za? Przeciw? Wstrzymał się? W kwestii przyjęcia uchwały. Uchwała została przyjęta. Kolejną uchwałą jest uchwała nr 22/147/20 Rady Miejskiej w Rajgrodzie z dnia 27 lipca 2020 roku w sprawie zmian w wieloletniej prognozie finansowej gminy Rajgród na lata 2020-30. Pomijam podstawę prawną. Paragraf pierwszy. Wprowadza się zmiany w punkt pierwszy. Wieloletniej prognozie finansowej gminy Rajgród na lata 2020-30 wraz z prognozą kwoty długu i spłat zobowiązań na lata 2020-30 zgodnie z załącznikiem nr 1 do uchwały.
Punkt drugi. W wykazie przedsięwzięć realizowanych w latach 2020-2023 zgodnie z załącznikiem nr 2 do uchwały. Paragraf drugi. Upoważnia się burmistrza do zaciągnięcia zobowiązań podpunkt A związanych z realizacją przedsięwzięć określonych załącznikiem nr 2 do uchwały. Paragraf trzeci. Objaśnienia przyjętych wartości stanowi załącznik nr 3 do uchwały. Paragraf czwarty. Uchwała wchodzi w życie z dniem podjęcia. I paragraf piąty. Uchwała podlega ogłoszeniu poprzez wywieszenie na tablicy informacyjnej w Urzędzie Miejskim w Rajgrodzie. Czy są zastrzeżenia lub inne propozycje co do treści uchwały? Nie widzę. Proszę o opinię komisji.
Opinia pozytywna.
Dziękuję. Poddaję projekt uchwały pod głosowanie. Proszę o podniesienie ręki i wciśnięcie odpowiedniego przycisku. Kto jest za? Przeciw? Wstrzymał się w kwestii przyjęcia uchwały. Uchwała została przyjęta. Przechodzimy do punktu piątego. Wnioski i oświadczenia radnych. Słucham, proszę. Nie widzę wniosków. Przechodzimy do punktu szóstego. Sprawy różne. Słucham. Proszę pytania. Też nie widzę. Więc przechodzimy do punktu siódmego. Zamknięcie obrad. Dziękuję bardzo za spotkanie. Życzę miłego popołudnia. A jeszcze, drodzy Państwo,